Niezwykły wynalazek. Pozwala na to, aby nie wychodząc z domu, podróżować po świecie, wracać do odległej nawet przeszłości lub być na bieżąco z informacjami płynącymi z kraju i z zagranicy. Ten wynalazek może przynieść wiele dobrego, ale nie zawsze. Co więcej, może być wręcz groźny dla dorosłych i dla dzieci, zwłaszcza dla dzieci. Zdarza się coraz częściej, że rodzice sadzają małe dzieci przed telewizorem, żeby po prostu mieć spokój. Taki mały telewidz rzeczywiście siedzi spokojnie, nic nie mówi, nie płacze, nie krzyczy, o nic się nie upomina, jednym słowem, co za ulga. Bo dorośli dzięki temu mogą sobie porozmawiać, albo odpocząć, albo pooglądać inne programy na innych telewizorach. Więc wszyscy powinni być zadowoleni. Niestety, zadowolenie to nie wszystko. Trzeba zajrzeć w głąb dziecka, co tam się dzieje w czasie, gdy ogląda ono telewizor. Oczywiście pewien alarm podnoszony jest w związku z treścią programów, że jest w nich za dużo przemocy albo okrucieństwa. To rodzice rozumieją i przynajmniej niektórzy starają się programy selekcjonować, zwłaszcza te, które są odtwarzane na DVD. Jednak problem jest bardziej skomplikowany. Chodzi bowiem nie o treści, ale o sam kontakt dziecka z telewizorem, a dokładniej mówiąc z rodzajem wpływu emisji telewizyjnej na rozwój psychointelektualny, niezależnie od tego, co dziecko ogląda. Ostatnimi laty prowadzi się na świecie coraz więcej badań poświęconych temu właśnie zjawisku, ponieważ liczba godzin spędzanych przez dzieci przed telewizorem jest wręcz astronomiczna. Może to być nawet ponad 1000 godzin rocznie. To więcej niż w szkole i więcej niż kontakt z rodzicami czy rodzeństwem, więcej niż kontakt z przyrodą. Dawka zbyt potężna, żeby się nad nią nie zatrzymać. Bo chodzi tu o dzieci, których wrażliwość, wyobraźnia, umysł są w trakcie rozwoju, a kształtowane są pod wpływem otoczenia. Co się dzieje z dzieckiem, gdy tym otoczeniem staje się telewizor? Rozwój mózgu, który stanowi biologiczną podstawę dla funkcjonowania umysłu, to wyjątkowo słabo poznany proces. Wiadomo jednak, że dziecko uczy się rozumienia stopniowo i niesamodzielnie. Migające przed oczami obrazki same z siebie nie uczą niczego. Pojawiają się i znikają, a to one właśnie, a nie słowa, dominują przy oglądaniu telewizji. Oczy dziecka przykuwają jaskrawe barwy, ciągła zmiana ujęć, ostre dźwięki. Nie ma możliwości, żeby w dziecku zachodził samodzielny proces racjonalizacji, by dziecko rozumiało, co ogląda, bo dziecko do tego jeszcze nie jest zdolne.
Program telewizyjny przesuwa się mechanicznie, nie jest dostosowany do każdego widza oddzielnie. Nie czeka, aż dziecko zapyta, bo telewizor nie odpowiada. Nie czeka, aż dziecko nadąży z ogarnięciem całości. Widać to od razu, jeśli uświadomimy sobie, jak w normalnych rodzinach mama, tata lub najbliżsi opowiadają lub czytają bajki. Nie tylko ma miejsce osobisty kontakt dwojga osób, ale również tempo narracji dopasowane jest do stopnia przyswajalności. Jest czas na pracę wyobraźni, na zadawanie pytań pomocniczych, wyjaśnianie trudniejszych słów lub sytuacji, a także odpowiadanie na pytania dziecka. To jest zarówno prawidłowy proces opanowywania języka, jak i właściwa pożywka dla rozwoju mózgu. Rodzice, którym coś się pomieszało i myślą, że kształceniem ich własnych dzieci może zająć się telewizor, nie zdają sobie sprawy, że sadzanie dzieci przed telewizorami to nie tylko czas pusty, ale co więcej, to czas zmarnowany i zaprzepaszczony, czas, który nie wróci, a na dalszą metę będzie nie do odrobienia. Młody mózg nie czeka, zawiera w sobie potencjał biologiczny miliardów komórek i połączeń między nimi, które jeśli nie zostaną odpowiednio zaktywizowane, nie będą dorastać, a te, które są za słabe, zginą. Słabe są zaś wtedy, gdy nie są odpowiednio pobudzane w sposób ludzki, to znaczy w obecności innych osób i w obliczu świata realnego, a nie elektronów, w kontekście osób najbliższych, a nie głosów sztucznie zmiksowanych, w kontekście języka, który jako symbol musi zostać rozszyfrowany, a nie samego obrazu, w którym nie ma co rozumieć. Nie sadzajmy więc dzieci przed telewizorami, bo po kilku latach będziemy mieli wyrośnięte niemowlaki, trudne w kontakcie, o ograniczonych zdolnościach mówienia i rozumienia. 1000 godzin rocznie promieniowania robi swoje. Dzieci tego nie wiedzą, ale rodzice muszą. Szczęść Boże.